Kwarantanna vlog. Dzień 6. 23 marca. Wtorek. Znaczy chyba wtorek, bo mam wrażenie, że jest niedziela. Jest taka cisza i spokój i te światło. Zróbmy w takim razie nasz codzienny poranny rytuał. Temperatura. 35 i 47. Czyli jak codziennie rano temperatura jest troszeczkę obniżona. Nie zmarnujmy tego dnia, który tak się pięknie rozpoczął. A co się dzisiaj wydarzy, tego jeszcze nie wiem, ale wy dowiecie się jako pierwsi. Dzień dobry, tak, tak. Interesuje pana kamerka, tak. Mhm. No, ja tej kamerki nie używam od 10 lat, więc... Ale ostatni raz była sprawna, tak. Dobrze, czyli pan jest zainteresowany. Dobrze, to ja wyślę. Jeszcze nie wiem jak, ale wyślę. Mhm. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Właśnie udało mi się sprzedać kamerkę na OLX-ie. Jakiś czas temu zrobiłem wyprzedaż takich starych swoich rzeczy, których nie używam. I właśnie ktoś dzwonił i chce kupić kamerkę, tylko teraz mam problem. Muszę ją wysłać, a nie mogę wyjść z domu. Dobra, ale najpierw znajdźmy kamerkę. Bo gdzieś ją ostatnio jak sprzątałem, znowu gdzieś wrzuciłem i... Ale chyba wiem, gdzie jest.
Mam! Znalazłem. Ta kamerka Sony jest w moim posiadaniu od, nie wiem, 15-17 lat, a przynajmniej od 10 leży gdzieś tam zapomniana, nieużywana, zakurzona, bo kiedyś pożyczyłem ją komuś, już nawet nie pamiętam komu, i ktoś mi oddał, ale bez ładowarki i nie jestem w stanie naładować baterii. No i wiem, niby można, teoretycznie mógłbym sobie kupić nową ładowarkę, ale już jej nie używam, mam dwie inne kamery, więc postanowiłem ją sprzedać na OLX-ie. I ktoś się nią zainteresował i kupuje, bo ma stare kasetki do tej kamery i chciałby je zgrać sobie na komputer. No i co wam powiem? Powiem wam tylko tyle, że teraz muszę to zapakować i wysłać. Jezu, nie założyłem rękawiczek. Teraz muszę zdezynfekować kamerkę i zapakować ją sterylnie tak, żeby ewentualnie wirus, który jest we mnie, nie przeszedł na kamerę, nie zaraził nowego właściciela. Dobra. Jak to zrobić? Jak to zrobić? Wiem, mam pomysł. Aha, a swoją drogą to chyba jest jedyna możliwość teraz dla mnie, żeby zarobić jakiekolwiek pieniądze, bo w dzisiejszych czasach nie ma zapotrzebowania na magika. Chyba że wy macie jakiś pomysł, jakbym mógł sprzedawać swoje usługi online. Czy byście byli zainteresowani lekcjami iluzji albo na przykład streamami z pokazem? A może robić jakieś występy dla dzieci przez internet? Jeśli macie dzieci, jeśli nie wiecie, co z nimi zrobić, to może to jest fajny pomysł, żeby zrobić transmisję pokazów dla dzieci. Chyba dałbym radę. Jesteście zainteresowani? Jeśli tak, to piszcie w komentarzu, a ja idę wysłać kamerę. Żeby wysłać poprawnie przesyłkę, muszę się zabezpieczyć, tak żeby nie zostawiać zarazków na kamerze. Ok, maseczka jest.
Świetnie. Paczka zapakowana. Za chwileczkę ją zaadresuję. Tylko teraz jeszcze muszę znaleźć ochotnika, który wyśle paczkę.
No to.
Halo, halo, witam serdecznie.
I co tam?
U mnie dobrze, a u ciebie?
Jesteś uwięziony?
Jestem uwięziony, no. I dzwonię, bo mam prośbę.
No.
Muszę nadać paczkę, którą mam zapakowaną i tak dalej, tylko nie mogę iść do paczkomatu.
Aha.
Jest szansa?
Kurwa, nie wiem, wiesz, bo proszę też mam tu niezłą schizę, ale... Czekaj, jutro, co ja jutro mam w planach, co tam będę?
Nie, nie, może być pojutrze.
Także...
Nie, może być pojutrze.
A, no to pojutrze bardziej, bo jutro będę po prostu jeździł i będę próbował po prostu to drewno kupić, bo w tartakach jest tylko dostawa od nich, oni nie mają wolnych terminów.
No, ty właśnie, bo dzisiaj wyszła ta ustawa, czy ten uchwała, że jest nakaz siedzenia w domu, zakaz przemieszczania się po mieście.
No tak, no. Dlatego właśnie on prosił, żeby to zrobić teraz, zanim to po prostu wszystko, wiesz.
A w sumie jestem ciekaw, czy tak jest bardzo poważnie, czy kurczę oni...
Nie, no na wszelki wypadek, no bo nikt nie wie, jak się zachować, więc zrobię maksymalne środki ostrożności, no bo nie wiedzą co.
No dobra.
Ja jestem zmasakrowany, bo po prostu, kurde, no jakiś tam sezon zaczynam, a tu dziś pojechałem w tartaku 2 dni temu, 3 dni temu, w piątek już byłem, ciągle nie mogłem mi drewna dowieźć, a nie chcą mi wydać.
A w ogóle jest tak, że ludzie chcą, żeby im budować?
Tak, bo tam na działkach, ja to z altanki, na działkach ludzie siedzą i są się super cieszą, nie?
A. No dobrze, Raf, a jak tam dzieciaki?
Zapisz mi SMS-a i będę ci tam to ci przywiozę, nie?
No dobra, to pozdrawiam i piszę ci SMS-a.
Dobra.
No, na razie.
No to nara.
To jak słyszeliście, paczka będzie wysłana za 2 dni. Przyjdzie do mnie przyjaciel. Wtedy założę znów po raz kolejny rękawiczki i przekażę mu, albo zostawię mu przed drzwiami paczkę zaadresowaną. On pójdzie do paczkomatu, nada ją i szczęśliwy nowy posiadacz kamery będzie mógł ją odebrać. Mam nadzieję, że z końcem tygodnia.
Jest już późna noc, jest 23:18. Ja za chwileczkę idę spać, ale nim pójdę spać, chciałbym się z wami podzielić moją refleksją, ponieważ i zastanawiam się, co mógłbym robić. Ja zawsze podążałem za pasją, za swoim sercem, ja zawsze podążałem za swoją pasją, za głosem serca i w sumie to nie umiem za bardzo robić czegoś, czego nie czuję. I tak zastanawiam się, co mógłbym robić, żeby... I tak zastanawiam się, co mógłbym robić. I na dzień dzisiejszy jedyna rzecz, która przychodzi mi do głowy, to wyprzedaż, domowa wyprzedaż tego, co mi zostało, albo co mam, a czego nie używam od wielu lat, ponieważ nagromadziło mi się tego trochę. Ale oprócz tego zastanawiam się, co mógłbym robić jeszcze innego, takiego wirtualnego, albo w jaki sposób mógłbym utrzymać się przez najbliższe miesiące. Jeśli macie jakiś pomysł, piszcie w komentarzu. Za co Wam serdecznie dziękuję. Ja jeszcze muszę zrobić swój codzienny ja jeszcze muszę zrobić swój wieczorny rytuał, czyli mierzenie temperatury. Jest zerowany licznik, termometr pod język. Jest 35 i 75. No nie wiem. Troszkę mnie niepokoi ta temperatura. No nic. Życzę Wam kolorowych snów. Ja znikam i do zobaczenia już jutro w kolejnym vlogu.